Witam was serdecznie w grze Plague Inc. Dzisiaj postaramy się wyjątkowo przejąć kontrolę nad światem za pomocą naszych superinteligentnych małp, które oczywiście będą zarażone tym oto tutaj widniejącym wirusem. Lub tudzież grypą, jak tutaj piszą. Zaczynamy. Tutaj mamy wybrane spięcie cytochromowe, terasyt i ekstremofil, żeby nam się lepiej rozprzestrzeniała nasza grypa. Lecimy dalej na normalu i damy sobie nazwę kreatywną, bardzo taką jak Bananero, żeby pasowała też do tego typu grypy. Witam w Plague Inc. Witam Cię, Plagu. Zacznijmy sobie może od Indonezji, bo jak wiemy, jest tam dużo, dużo małp, co nam powinno pomóc w rozprzestrzenianiu tej choroby. Że lecimy. Indonezja testuje system. No dobrze. Powinno szybko pójść. 17. No to jeszcze zostawimy sobie na parę DNA pointsów. Do 30 może dobijemy. Myślę. Wysypka, ja sobie tam mutuję wysypka. Dobrze, i tutaj porobimy takie rzeczy sobie. No, małpy się wyłamały. Zróbcie sobie tutaj obóz, żeby nam DNA pointsy właśnie leciały. Rozwijajmy naszą małpią grypę, niech jest coraz to więcej jej. Tam sobie przetransportujmy naszą małpę, niech się tam pomału, powoli przemieszczają. Dobrze, a my tutaj... Ej, ale zostawcie mi tutaj ten obóz, tak? No. Załóżcie tam swój nowy. Co wyście tam utopiliście się na tym morzu? Czy co? Statkiem nie umiecie tam dopłynąć? Lol. A miałeście być super inteligentne. Ja was nie rozumiem, nie pojmaju. Dobrze, dajmy sobie...
Z Indonezji przenieśmy nasze małpy tutaj. Jeszcze też. I przenieśmy sobie je zaraz. Też jeszcze. Nienawidzę tego. No, załóżcie tam swoją kolonię hiperaktywnych małp. Dzięki. Przenieś... Co ja dałem? Aha. Jestem super. W Nowej Zelandii też przenieśmy je. Rozwijmy jeździectwo. Niech opanują tam parę kucy, niech sobie skołują i niech jadą na Dziki Wschód. Zapalenie gardła. Oby mi za szybko cura nie zaczęli robić. To będzie serio lipa. Czekajcie, stąd teraz chcę małpy sobie wziąć. Idź się tam. Tam nasza małpia kolonia powinna się powoli rozwijać. Mamy 180 małp. 180 tysięcy małp chyba zarażonych. Że wywolmy to sobie to. Tak, polećmy, dobrze. I lecimy z tym koksem tutaj. Jak widać, mamy trzy małpie kolonie, które się w niesamowitym tempie rozwijają. Tutaj co mamy? W Chinach? Małpy. 0. Tutaj jeszcze to z Indonezji sobie przenieśmy tutaj do Chin. Założę chyba sobie tam nawet kolonię. Chyba. Dobrze. Ile was tu jest? 21 tysięcy. Załóżcie sobie tu kolonię. To się jeszcze w przyszłości mi zwróci, myślę.
O, dokładnie. Myślę, że mam rację. Dobrze. Polećmy sobie tutaj, tak? I co daje większą zaraźliwość? Woda. Dobrze. Tu międzygatunkowa też jest. Niech jest. Dzień świadomości Bananero. A, to może dla nas być ciężkie, no ale trudno. Gdzie jeszcze możemy sobie przejąć kontrolę nad małpami jakimiś? Tutaj. Niech się stąd przemieszczą może do Rosji właśnie. 1% Cure'a mamy. Cure może przy dobrych wiatrach nie poleci nam tak szybko. Powiększenie. A nie, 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 nie. A ja już to o, czekajcie. Tu musi być dewoluj. To jest pewne. Dobrze, może być. Co jak co, super inteligentnych ludzi nie chcemy. Co tutaj mamy? Tutaj by mi się to przydało zniszczyć. To sobie tutaj wyewoluujmy to. I w tą stronę jeszcze sobie polećmy. A, dobrze. Zniszcz to. Dokładnie. Nice. Very good, my friends. Mój przyjaciel małpa. <laughs> Fajnie to brzmi. Dobrze, dajmy sobie tutaj może jeszcze jakieś camo. O, jak ładnie. Poleciało to. Tak, niech moje kolonie jeszcze więcej DNA points generują. Tutaj w Indiach niech sobie zniszczymy ten obóz integracyjny. Niech pokażmy, jaką siłę mają małpy. Dokładnie. U, jakich dużo. Jak szybko się to rozprzestrzenia, nice. Namierzone? O, nie, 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 nie. Przenieście obóz może... A, Kazachstan. Kazachstan powinien być dobry.
Bo mi jeszcze zniszczą mój obóz i będzie trochę lipa. 20% cura. Gdzie wy to robicie w ogóle? Aha, tu. Tu macie takie fajne coś, tak? No to sobie zniszczymy to. Poskładaliśmy wam namiocik, zniszczyliśmy wam stragan na Allegro. Pięknie. Dobrze. A tu chcą jeszcze zakładać, widzę coś. Nie. Tutaj też wam to zniszczymy. Stąd muszę ewakuować swoje małpy. Prawdopodobnie pójdą tutaj. Ładne DNA pointsy mi moje kolonie generują. Zniszcz im to tam, tak, dokładnie. Nie pozwólmy im się rozprzestrzeniać aż zanadto, oczywiście. Tutaj widzę mi nieźle lecą z tym curem. Ale nie powinno być z tym żadnego problemu. Czekajcie, tutaj. Tutaj, zróbmy migrację. Tu już nie mam nawet żadnych małp. Okej. Anarchia. O, tutaj jeszcze mam. Zniszczę im ten namiocik. Tutaj też niech im jeszcze zniszczę ten namiocik. Obydwa namiociki im poniszczyli. Przykro mi bardzo. Nie ma żadnego cura. Niestety. Tutaj się moje małpki przemieszczają. 31. Ile was tu jest? 21. Wiecie co? To by trzeba było może gdzieś... Migrujcie stąd tam. Gdzie są jeszcze małe małpy? Małpy. Ja chcę świat akurat cały. Świat. I małpy. Nieinteligentne. 14 tysięcy jest gdzieś nieinteligentnych. W Peru. Okej. Pustoszy kraj. <laughs> Hahaha. Dobra, to właśnie Włochy. W Włoszech są. Tak. Włochy mi zaatakowały drony. To sobie przeniosę z Włoch Peru. Do Peru sobie przeniosę Dobrze. Do Peru ich sobie przeniosę i w Peru sobie założę kolonię. Tutaj mam jeszcze rozumnych dość trochę. Niech to jest kolonia jedna. A tutaj? Tutaj nie ma żadnych. Tutaj jest 10, 126. 0 rozumnych. Tutaj jest ich trochę. No, tu mamy co robić akurat. No, pozakładam sobie kolonię właśnie wszędzie. Tutaj sobie dajmy to jeszcze. Zwiadowcy. O, polecieliśmy sobie trochę. Tutaj dajmy sobie to. Międzygatunkowe. Jeszcze nie. Dobrze. I potem sobie tutaj jeszcze gdzieś założymy kolonię. Prawdopodobnie tu. Tutaj mogę? Tutaj. Tutaj sobie założę też kolonię. No ale mam ciut opanowany, powiedzmy, planetę małp. O, czyżby win? Zwycięstwo! Bang! Yeah! Ha! Dziękuję wam bardzo. Dobrze. To był właśnie instruktaż, jak przejąć władzę nad światem za pomocą małpiej grypy. Dobrze. Jak się podobało wam? Trzaśnijcie tam łapką w górę. Myślę, że się podobało, bo nawet to było ciekawe. Śmieszne to jest z tymi małpami. Fajna to jest seria. Fajny tryb to jest. Można się nieźle pobawić z tym. Strategiczne rozprzestrzenienie, rozmieszczanie tych małp i w ogóle. Piękne, fajny tryb. Serio. Dobrze. Jak się podobało, cześć tam lajkiem. Chcesz być na bieżąco z materiałami, to trzaśnij tam subskrypcją.
Jeszcze będzie jeden filmik z Multika, myślę, i wtedy podam, jaka będzie następna gra, lub poproszę was w komentarzach nawet, powiedzcie, jaką grę by chcieliście u mnie na kanale zobaczyć. I powiedzcie, czy byście chcieli giveawaya może z właśnie tej gry, jak się interesujecie tą grą, jak byście chcieli tą grę, to napiszcie w komentarzu, może i właśnie zrobię tego giveawaya. A szczegóły tego giveawaya podam właśnie w następnym filmiku. Także ja się z wami dzisiaj już żegnam. Mówił Abrazar. Życzę miłego dnia. Cześć!